Jeszcze jeden wątek poruszę, czyli Azja Express. Dużo się dzieje, oj, bardzo dużo się tam dzieje. No chyba najwięcej kontrowersji wzbudza małżeństwo Piotra i Agnieszki Głowackich. No właśnie, czy oni, jakby to powiedzieć, wyjdą z tego programu cało?
Ale oni wyszli cało, to jest w ogóle śmieszne, bo my tam na miejscu przeżywamy ten program inaczej, niż jak go też oglądamy. Kiedyś ktoś mądrze powiedział, że ludzie się dobierają, a nie docierają. Oni są idealnie dobranym małżeństwem. Tam wszyscy się skupiają na Agnieszce, natomiast Piotr świetnie sobie z tym radzi. Oni poza kamerami są szczęśliwi, zakochani, całują się, śpią razem. To jest jakaś konwencja. Wiecie, co chatka, to zagadka. Tak naprawdę my im trochę zajrzeliśmy do tego przysłowiowego łóżka, ale myślę sobie, że jest mnóstwo par, które mają podobną relację. Być może Piotr zostanie bohaterem wśród mężczyzn, którzy go wesprą, a być może Agnieszka zostanie boginią, dlatego że nie boi się mówić to, co myśli. I tak naprawdę to jest bardzo szczera para. Natomiast trochę kontrowersji nigdy nie zaszkodzi, no przecież wiecie.
Czyli trochę może też telewizja tam podkoloryzowała, zmanipulowała?
Nie, bo oni to rzeczywiście mówią. To jest tak, że jak czasem słyszę, że kto będzie następną Renulką programu, albo czy będzie Renulka. Ale przepraszam bardzo, Renulka tam była i ona to wszystko powiedziała, więc Piotr i Agnieszka, oni tam byli i to wszystko powiedzieli. Natomiast my widzimy tylko te wycinki, które są kluczowe. Natomiast jeszcze raz powtarzam, to co bym mogła powiedzieć, że po programie ich spotka, to nie rozwód, ale trzecie dziecko.
Wow, to nieźle, to cudownie, będzie dziecko Azji Express.
No jeżeli teraz pójdzie w mediach, że Piotr i Agnieszka spodziewają się trzeciego dziecka, to chciałam pozdrowić z tego miejsca Daria Ładocha, prowadząca.
Matka chrzestna.
Tak jest.